Siema. Dzisiaj sobie wymienimy taką sprężynę. Jest to sprężyna blokady iglicy. Ona za oceanem potocznie jest nazywana plungerem. Znaczy jak się bardzo spolszczy, to, to otrzymujemy plunger i tego określenia będę się trzymał w tym materiale, zamiast używać dwuczłonowej nazwy. Tak po prostu będzie łatwiej. Wymianę przeprowadzimy na, wykorzystując Glocka piątej generacji, tu jest akurat siedemnastka i, i ta sprężyna wchodzi też w skład zestawów T L S, yy, czyli trochę lepszy spust, taki gotowy moduł drop-in spustowy, yy, który można zastąpić ten fabryczny i cieszyć się krótszym, lżejszym i, i płynniejszym yy, spustem w swoim pistolecie przy niewielkim koszcie i przy bardzo prostym montażu. Dobra, więc zaczynając cały proces, yy, pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to sobie zajrzeć do komory, upewnić się, że jest pusta. Jeżeli jest pusta, to potrzebujemy zrzucić iglicę, żeby być w stanie ściągnąć zamek z pistoletu i tak naprawdę ten zamek będzie elementem, który nas interesuje. Tutaj warto jeszcze zdjąć urządzenie powrotne, wyjąć lufę z zamka. Delikatnie nam to ułatwi robotę. I jeżeli pamiętacie, jak <clears throat> wyglądało dostanie się do samego zespołu iglicy, to w tym przypadku musimy sobie powtórzyć ten proces, czyli zdjąć płytkę oporową zamka, wyciągnąć iglicę. W tym kroku również będziemy wyciągać urządzenie, które dopycha nam pazur wyciągu, które również zawiera w sobie sprężynę pazura wyciągu. I częścią, która nas interesuje, jest ten element, to jest, to jest nasz plunger. I w momencie, kiedy iglica i, i popychacz tej iglicy jest już usunięty z broni, tak naprawdę wystarczy tę część nacisnąć i sam pazur wyciągu wypada nam grawitacyjnie. Teraz pozostaje tylko wyciągnąć całą część. My przy okazji możemy tę część delikatnie przetrzeć. Ok. I ona ma w sobie sprężynę. Ta sprężyna, postaram się ją tutaj uchwycić bliżej, ona wchodzi do środka tej sprężyny. Jak będziecie wyciągać starą i umieszczać nową, to warto tę sprężynę wcisnąć do końca, żeby ona się chociaż delikatnie zablokowała w środku.
I składając cały element, warto zwrócić uwagę na to, że ta część nie jest zbudowana w symetryczny sposób. To oznacza, że z jednej strony znajduje się taki charakterystyczny ząbek i tym ząbkiem będziemy się kierować w stronę iglicy przy zakładaniu z powrotem tej części. Więc w momencie, kiedy ja umieszczę sobie tę sprężynę, umieszczam, <laughs> umieszczam tę część, a właściwie w tej chwili jak już jest złożony to cały zespół, umieszczam ją w zamku, ok, i ona z lekkim oporem, ale pracuje. Teraz, kiedy ją docisnę, to jestem w stanie umieścić z powrotem sam pazur wyciągu. Ok, jest to dużo łatwiejsze na czystej broni. Dalej przytrzymując sam pazur wyciągu, dlatego że mogą występować pewne naprężenia pomiędzy tymi dwiema częściami i lubią sobie wyskoczyć z zamka, a sama sprężyna blokady iglicy, jako że jest mała, to bardzo lubi upadać nam na tę część dywanu, na której najmniej ją widać. I teraz Glock jest ogólnie tak przemyślany, żeby części plastikowe pracowały z częściami plastikowymi, a metalowe z metalowymi, więc dopasowując metal do metalu, tą częścią metalową będziemy umieszczać nasz popychacz, e, popychacz pazura wyciągu w jego kanale. Dalej z powrotem umieszczamy iglicę. <clears throat> Z powrotem nakładamy samą płytkę oporową, po drodze naciskając najpierw na zespół iglicy, później na e, dopychacz pazura wyciągu. Całość blokuje się charakterystycznym kliknięciem. OK. <clears throat> I pozostaje nam już tylko umieścić z powrotem lufę, zespół sprężyny powrotnej. Zespół sprężyny powrotnej, tak przy okazji, powinien się znajdować na tym drugim ząbku. I często jest tak, że wyciągając ten, ściągając zamek z pistoletu, on delikatnie zmieni swoje położenie, więc takim odruchem bezwarunkowym u, u starszych użytkowników Glocka jest to, że jak ściągają zamek, to szkieletem dopychają tę część do lufy, dlatego że jeżeli ona odstaje, to mogą pojawić się pewne, e, pewne problemy, dlatego że może blokować złożenie tego całego mechanizmu z powrotem, a tak cały mechanizm pracuje gładko.